When we touch, I wanna make love. I wanna get to know you better.
Dzień dobry, mam przyjemność zaprezentować Wam to piękne i funkcjonalne czteropokojowe mieszkanie, które znajduje się w inwestycji Buforowa 89 na wrocławskim Jagodnie. To wnętrze o wyjątkowym designie wyszło spod ręki pani architekt. Myślę, że doskonale spełni oczekiwania nowoczesnej, wymagającej rodziny. Zresztą sami się przekonajcie. Dark Nordic to młody trend wnętrzarski w naszym kraju. Od klasycznego stylu skandynawskiego różni się przede wszystkim paletą barw. Są tutaj zdecydowanie odważniejsze i bardziej wyraziste. Króluje czerń. Obecna jest w mieszkaniu w przedpokoju, salonie, w aneksie kuchennym, sypialni oraz łazience. Czarne są też detale, punkty oświetleniowe, listwy, włączniki oraz kontakty. Mieszkanie zostało wykonane z dobrych materiałów z dbałością o detale. To mądra i charakterna przestrzeń. Azyl, w którym możecie dopisać swoją historię. Serdecznie zapraszam Was na prezentację.